Pani też nie boi się wypowiadać swojego zdania, za co ja i myślę, że nie tylko ja, bardzo panią szanuję. I tutaj w piękny sposób skomentowała pani rozstanie Kasi Cichopek, bo to chyba faktycznie można powiedzieć, że była klasa.
Tak, i uważam, że nie należy tego drążyć, rozdrapywać, komentować. To jest zawsze przykra rzecz, jeśli się ludzie rozstają, jeśli są dzieci w małżeństwie, to jest podwójnie przykre i myślę, że dla nich samych jest to moment bardzo trudny, nie należy tego utrudniać i mam nadzieję, że ten szum wokół nich ucichnie i wszyscy dadzą im to jakoś przeżyć w spokoju i wrócić do równowagi i zbudować na nowo swoje życie jakby oddzielnie. Tak.
No tak, bo pojawiły się też na przykład komentarze, że wielu ludzi się w ogóle tego nie spodziewało, bo nie było żadnych znaków, prawda?
Ja nie wiem, ja aż tak blisko z Kasią nie byłam, nie jestem, żeby wiedzieć, co się dzieje w jej życiu osobistym. Ja widziałam, jak to uczucie się rodziło, jak ten związek się rodził na treningach i potem na wszystkich tych kolejnych edycji, w edycji, kolejnych wieczorach Tańca z Gwiazdami i bardzo się cieszyłam, że sobie ułożyła życie. No cóż, no czasem się wszystko wypala, ale mówię, to jest ich sprawa, trzeba im dać spokój w tej chwili.